Słuchajcie, mamy tu windę towarową. Taka winda. Ktoś się zastanawiał, czemu kliknąłem dwa. O, ładna nowiutka, wcześniej takiej nie było. Jeśli się zastanawiał, czemu kliknąłem dwa. Jeździłem tą windą w dzieciństwie tutaj. No i wiem, że na trzy to jedzie się dla personelu windą.
Piętro drugie.
No właśnie. Dlatego ja po prostu tu nagrywam. O kurde, jak skrzypi. I zjeżdżam sobie teraz na zero. Podciągaj się. To jest stary telefon, ja teraz nagrywam, bo już nie miałem taki nowoczesny. Na razie zobaczymy, jak będzie mieć inne telefony, ale to jest taka winda nowoczesna, w grafice towarowa.
Parter, wyjście z budynku.
Pozdro i, Nataniel, i dla Nataniela też pozdro, gdyby oglądał ten film. Nara i życzę wszystkiego dobrego.